Już siatkę mam całą zrobioną, osnowa, wątek jest, tak?
No tak. Ale widzisz, że ten się powtarza rzadko, nie?
O matko.
On jest co, co pięć? Co, nie, co osiem?
Co osiem? No chyba co więcej.
Co osiem.
Tu masz raz, dwa, cztery, tu masz, to jest co dwadzieścia pięć?
Nie, z tej strony jest co osiem. Co, co dwadzieścia pięć.
Matko, aleś go wypatrzył.
A ten jeszcze, a z drugiej strony jest na przemian.
Ten? Ten kolor, o tym, o tym mówisz, co taki kawałek?
Tak, no, mhm. No.
No i faktycznie mi tu wypadnie, że tu gdzieś muszę zrobić. Czyli jeden ten, jeden ten węzełek będzie.
Tak. I tu będzie, tu będzie też ten, z tej strony.
No tak, no tak. Nie jest tak szczerze.